Jesteście na wizji.
<clears throat> Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu Wiadomości z Orłowa. W Płużnicy została znaleziona XVI-wieczna butelka ze zawartością. Zapraszam do obejrzenia krótkiego materiału.
Jak się pan czuje z tym, że to właśnie pan znalazł XVI-wieczną butelkę?
Tą butelkę, no, czuję się z tym świetnie i mam nadzieję, że znajdziemy więcej takich rzeczy na moich wykopaliskach.
Jak znalazł pan tą butelkę?
A tu muszę się pochwalić, bo tą butelkę znalazłem w bardzo fascynujący sposób, a mianowicie poszłem podlać krzaczek i zauważyłem, że koło mojej przyczepy kopie pies. No, postanowiłem podejść, zobaczyć, co się znajduje właśnie w dziurze, którą on wykopał. No i muszę przyznać, że bardzo byłem mile zaskoczony tym, że właśnie znajdowała się tam ta butelka. No i tak ją znalazłem.
Ciekawe, ciekawe. Ostatnie pytanie. Od ilu lat pan zajmuje się wykopaliskami?
Wykopaliskami interesuję się od dziecka, a dokładniej od wtedy, kiedy pierwszy raz weszłem do piaskownicy i wykopałem w niej dziurę.
Dziękuję.
Proszę. Aż mi w gardle zaschło.
Nasza ekipa zawitała na plan kuchennych destrukcji. Zapraszamy na krótki materiał z planu.
Oto pani danie.
O cholera, włos! Jak można tłuc tak ludzi? Czy pani nie wstyd? Włos w pizzy? Może pani sama sobie tego posmakuje? Proszę mi wyjść, bo nie mogę już na panią patrzeć. Jaki brud tu zostawiłaś!
Czy mogę zająć pani chwilę?
Niech będzie, i tak nie mam nic innego do roboty.
Dlaczego pani się tak uniosła?
Bo ta banda idiotów dodała mi włos do mojego jedzenia.
Czy pani poleca tą restaurację?
Nie, nie polecam.
Czy będzie pani kontynuowała kuchenne destrukcje w tej miejscowości?
Nie, nie będę.
Do naszej miejscowości zawitała słynna artystka Julietta Papon. Od 40 lat zajmuje się grafiką i malarstwem.
Czy uważasz się za dobrego artysta?
Tak, jestem znakomita.
Skąd czerpiesz inspirację?
Inspiracje, jakby to powiedzieć, od razu wstaję i wiem, co mam robić.
Czy znasz jakiegoś znanego malarza historycznego?
Znany malarz, Fryderyk Chopin.
Czy wiesz, co widnieje na autoportrecie Van Gogha?
Na autoportrecie Van Gogha? To pewnie Mona Lisa.
Co przedstawia twoje dzieło?
Moje dzieło to jakaś zwykła tęcza nad lasem.
Dziękuję za wstrząsający wywiad.
A teraz zapraszamy na wiadomości sportowe.
Dzień dobry. Czy jest Pan na siłach odpowiedzieć na kilka pytań?
No.
A więc rozumiem, że tak.
Mhm.
Czy czujesz nienawiść do osoby, która spowodowała nieszczęśliwy wypadek?
Aha.
Jak się czujesz po zdarzeniu na boisku?
Ile?
Czy wypadek spowodował stały uszczerbek na pańskim zdrowiu? Dziękuję za odpowiedzi i życzę dalszego powrotu do zdrowia.
Zapraszamy na prognozę pogody, którą poprowadzi Nikola Pięknotka. Pięknisia miał być?
Witam Państwa serdecznie. Przed Państwem pogodynka Nikola Pięknisia. Przedstawię dzisiaj Państwu pogodę na dzisiejszy dzień, ale raczej nie wiem, jaka ona będzie. Więc na północy, och, nie wiem, gdzie jest ta północ, zawsze zapominam. Oj, będzie padał deszcz. Och, chyba muszę sobie włosy poprawić, bo jakoś niekorzystnie wyglądają dzisiaj. Od razu lepiej. A więc w Warszawie będzie świecić słońce. Och, chyba rzęsy muszę poprawić, bo też jakoś niekorzystnie wyglądają dzisiaj. Od razu lepiej. Więc tak jak mówiłam, pogoda dzisiaj będzie interesująca. Dziękuję Państwu za wysłuchanie mojej pogody i życzę miłego dnia.
Dziękujemy za uwagę, a na koniec zapraszamy na spotkanie z piosenkarką Wie Sławą. Żegnałem się z Państwem Wiktoria
I Łukasz.
Odkąd zobaczyłem ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać.
Dzień dobry. Jak pani czuje się przed występem? Jest jakiś stresik, czy raczej jest już pani przyzwyczajona?
Stres odczuwa się przed każdym występem, ale jestem gwiazdą wysokiego formatu, dlatego powoli, powoli się do tego przyzwyczajam.
Jaki utwór pani dziś zaśpiewa?
Mój ulubiony utwór, czyli Zenka Martyniuka Przez twe oczy zielone.
Skąd taki pomysł na nazwę Wiesława?
Bo jestem mądra i sławna.
Chodzą ostatnio plotki, że pani związała się z DJ-em Rudym. Czy to prawda?
Tak, to jest wielka miłość, w ogóle DJ Rudy po prostu on łapie blask mojej sławy.
To gratuluję, życzę wytrwałości. Dziękuję bardzo za wywiad. Miło było z panią porozmawiać. Życzę udanego występu.
Dziękuję bardzo.
Odkąd zobaczyłem ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać. Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest lato, a w moich myślach jesteś ty. Przez twe oczy, twe oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.